Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Beczka z Życia. I dzisiaj opowiem Wam moją najgorszą historię z lasu. Dosłownie ja tam srałem w gacie, bo... No dobra, ale na początek coś specjalnego, więc uwaga, nie powiem pierwszych e, reklam. Wow, co nie? A się nie przyzwyczajajcie się, to tylko na dzisiaj. Y, więc najpierw powiem, kto tam był, a potem reklam. Więc był tam Olek, mój kuzyn, była Kęziołka, była moja siostra Groszek i była taka koleżanka Nadia, wy jej nie znacie, ale to przez nią wylądowałem w tej historii. Więc teraz reklamy. Zapraszam na Instagrama Beczki z Życia, na głównego też zapraszam, na TikToka zapraszam i na drugi kanał Jerzyk. I to już wszystko, a my już lecimy. Więc wszystko zaczęło się, nie wiem w sumie ile temu, coś około miesiąca i gest, ale nie jestem pewien. <clears throat> Graliśmy w tysiąca, oczywiście był Loczek i Jordanek i nagle ktoś przyszedł. Okazało się, że to nasza koleżanka Nadia. My takie siema, siema i w ogóle co tam u ciebie i ogółem. I jak my już skończyliśmy grać w tysiąca, to Nadia się spytała, czy zostajemy pograć w podchody. Jeśli nie wiecie, czy, na czym polegają podchody, to zaraz wam wytłumaczę. W tej grze chodzi o to, to jest coś takiego pokroju chowanego, tylko z tą różnicą, że w chowanym macie jakieś wyznaczone pole, zwykle nie jest duże. Znaczy w podchodach też macie wyznaczone pole, ale jest ono dosyć duże, ponieważ w podchody dzielimy się na dwie bądź większe grupy, ale ja gram zawsze na dwie. A ta, co szuka na przykład siedem minut, a my chowanym ze trzy minuty, oczywiście zależy od pola wyznaczonego, bo im mniejsze pole, tym mniejszy czas. Bo po co siedem minut, żeby się schować trzysta metrów dalej, co nie? No i tylko w chowanym nie ma żadnych wskazówek czy podpowiedzi, a w podchodach wydaje co parę metrów strzałkę. Jak już naprawdę nawet strzałki nie pomagają, to dzwonisz i prosisz o y, podpowiedź jakąkolwiek. No i na tym polegają podchody. Mam nadzieję, że wam wytłumaczyłem. Jak nie, to sorry, ja, ja inaczej nie potrafię. Więc no, Nadia chciała w to zagrać. Tylko Loczek i Jordanek nie chcieli w to grać. Nie wiem czemu, ale podjechali, po, pojechali do swoich domów. Została Kęziołka, Olek i ja. We czterech się nie opłacało się we czterech. Pogadaliśmy potem, na przystanek sobie poszliśmy i sobie graliśmy w Prawda czy Wyzwanie.
I ogólnie śmiechawa była, ale zaczęło się ściemniać. Ale Koziołka ma naprzeciwko przystanku, przystanka dom i tam chcieliśmy kontynuować gierkę i do Olka ktoś dzwoni, bo ogólnie Olek nie mieszka tu, gdzie ja, tylko gdzieś indziej, a jego tata mieszka tu, więc przyjeżdża tu co jakiś czas, na wakacje przyjeżdża całe, ale tak to czasem na ferie, czasem na weekendy i i tak dalej. A czemu jego tata tu mieszka, a jego mama gdzie indziej? No jesteście duzi misiaczki, chyba nie muszę wam tłumaczyć takich rzeczy. Więc do niego dzwoni babcia. I była godzina dwudziesta pierwsza coś, chyba około dwudziestej pierwszej czterdzieści. Generalnie zbliżała się godzina dwudziesta druga, ale on powiedział, że zaraz będzie, chuj z tym, że wrócił w pół do jedenastej. Więc ja y, nie pamiętam wszystkich wyzwań, ale je, pamiętam jedno moje. Bardzo dobrze je pamiętam, a brzmiało ono: wejdź i pożycz prezerwatywę. Ja jako, że jestem osobą, sobą nie zrobiłem tego. Ale zawsze jest jakieś ale. Ale powiedziałem, że mogę wyjść na ulicę i krzyknąć to. Oni, że dobra, może być i to. Więc ja wyszłem sobie, oni za mną, ale oni zostali na podwórku, a ja wyszłem i krzyknąłem to. Yy, krzyknąłem ze dwa, trzy razy i wróciliśmy, ale jak wbiła coś około dwudziestej drugiej, to do Olka znowu dzwoni babcia i mówi takie, że się trochę drze, że gdzie ty jesteś? Yy, ale on tak patrzy na zegarek, kurwa, dwudziesta druga, on takie zara będę, my się zbieramy tam i wychodzimy z Kęziołką, ona wyszła z nami. Yy, nie wiem czemu, mało istotne. Yy, więc wychodzimy i teraz, słuchajcie, kurwa, przez Nadię wszystko się tak dłużyło, że to nie jest pojęte. W ogóle ona dosłownie ratowała kamienie, no. Kurwa, co pięć minut się zatrzymywaliśmy. No ja pierdolę, no dobra, w ogóle pod domem Jordanka, bo to mój sąsiad, najlepszy, jak nie wiecie. Więc pod jego domem chwilę pogadaliśmy i ogółem ja się tam odwracam za siebie, a bo coś usłyszałem, a tam y, kurwa czarny pies tam y, tak się y, biegł. Y, na szczęście nie agresywny, ale ja się tak obsrałem. Y, nie, mie- nie miała telefonu, przy okazji Nadia, y, tak jak Olek, nie mieszka tu gdzie ja, tylko gdzieś indziej, ale wracając. No i Nadia nie miała telefonu, Kęziołka jej dała, y, żeby, żeby do mamy zadzwoniła, czy może po nią wyjść, przyjść, kawałek albo tata, i mama i powiedziała, że nie. A ona takie, że no ok, ale żeby chociaż wyszła przed y, bramę, bo tu gdzie mieszka, My są działki nad jeziorem i lasem i Nadia tam ma domek i tam na wakacje przyjeżdża i tak dalej. I jakby ona się pyta, czy my ją odprowadzimy, my takie iść lasem nad jeziorem yy, i potem wracać sami nocą. No nie za ciekawe to brzmi. Ale powiedzieliśmy, że okej, no, ale jeszcze Olek się spytał, czy ja go odprowadzę. Ja takie, że no okej, no. My wychodzimy do tego, la- wchodzimy do tego lasu i ja w ogóle się nie odwracałem, bo byłem taki obsrany. I ogólnie najgorzej było wracać samemu, znaczy bez Nadii, z Olkiem i Kaziołką. Ale potem jeszcze jak już wyszliśmy, to matka do mnie zdążyła osiemnaście razy zadzwonić i ja w końcu odbieram. Jak już wyszliśmy z tego lasu, ona takie, że ma w tej chwili być w domu. W pół do jedenastej coś takiego było, a ja, że dobra, ale idę jeszcze Olkę odprowadzić, bo mu obiecałem, ona takie, że nie i chuj, i masz być w domu. A takie, dobra, ale go odprowadzę i się rozłączyłem i poszliśmy. I jeszcze po drodze mijaliśmy ten dom, co wam opowiadałem kiedyś i się też zesrałem. I tam Olka odprowadziliśmy z Kędziołką, ja poszłem do siebie i matka się na, i tak się na mnie darła, ale o dziwo nie dostałem żadnej kary. I w ogóle jak robiłem sobie herbatę i jak już nalałem do kubka, to cały wrzątek się na mnie wylał i na podłogę w ogóle kubek się zbił. Ja. To była najgo- moja najgorsza historia z lasu i nie polecam. Więc jeżeli wam się podobało, nie zapomnij o łapce w górę, subiku na tym kanale z dzwoneczkiem. Yy, jeszcze raz zapraszam na Instagrama Beczki z Życia, na głównego też zapraszam, na TikToka Beczki z Życia, na głównego też zapraszam TikToka. I jeszcze mam dla was jedną informację, bo jakby ja wrzucam filmy w poniedziałek i sobotę i jak mam wrzucić film z poniedziałku na sobotę, no to spoko, w cztery dni się wyrobię z filmem, ale jak mam wrzucić z soboty na poniedziałek, to dwa dni nie za ciekawie, bo się nie wyrabiam. Temu udało mi się na farcie wyrobić, wrzucić, więc teraz będę wrzucać w poniedziałek i piątek. Więc po trzy dni się wyrobię. Więc to wszystko, jeżeli wam się podobało, nie za... ja już to <laughs> mówiłem, dobra, nieważne. Więc no, ja się do zobaczenia.